Oskarżam Dantona i jego frakcję jako punkt zwrotny kontrrewolucyjnego żywiołu we Francji. Musimy ich unieszkodliwić. Rewolucja to niesłychany czyn nachodu, który sprawia, że duch ludzki potrafi przełamać wszechmoc natury na mocy wyższego prawa. Dantona będziemy sądzić według innego kodeksu. Sprawiedliwego! Robespierre! Przyprowadziłem ci kurwę! Dominikę! Co? Średnia! No wiem, taniej nie było! Dzień dobry. Dzień dobry. Czy ja zostałam panią Danton?
Proszę.
A kim pani jest?
Louise Danton.
A ileż pani ma lat?
szesnaście. Jest w ciąży.
Gówniara. Przepraszam. Wszystko jedno. Pani musi mi pomóc.
A kim pani jest?
Lucille Desmoulins. Widzi pani, w jaki sposób pani zamierza ratować swojego męża?
Wszelkie kroki z mojej strony byłyby bez celu.
Ale pani sobie zdaje sprawę z powagi sytuacji?
Naturalnie. Oczywiście, że tak.
Widzi pani, ja jestem wolna i mogę zrobić wszystko. Wszystko, co w ludzkiej mocy. A nie wiem co. I nikt nie chce mi powiedzieć, nikt, zupełnie nikt. Ludzie są tak słabi, bezsilni. Widzi pani, ja już straciłam cały dzień. Mąż pisze do mnie z więzienia. Pierwsze listy czytałam, a teraz już nie otwieram, bo mi przecież nie wolno, nie wolno zwariować. No, ja teraz nie mogę oszaleć.
Ale czy pani próbowała już może coś przedsięwziąć?
Oczywiście pytanie. Oczywiście. Przede wszystkim chciałam przekupić e, kilku przysięgłych. Kilku z tych, którzy będą na procesie. I wie pani co? Ja nie wiem, co to jest. Oni nie chcą brać ode mnie pieniędzy. Wyrzucili mnie za drzwi jak psa osiemnaście razy.
Oczywiście to nie miało sensu.
No ale co pani sobie wyobrażała, że jak?
Ja się tłukłam do drzwi sędziego, do oskarżyciela, do prezydenta. Po prostu nic. Gładka ściana, koniec, na nic. Prośby, groźby, błagania, nic!
Właśnie.
No właśnie.
Dokładnie. Gładka ściana.
No właśnie. I dlatego ja przyszłam tutaj do pani, wie pani? Bo nasza ostatnia deska ratunku to jest Robespierre. Mój mąż kochał go nawet bardziej niż mnie. Widzi pani, zrobimy tak. Pani wejdzie do niego, bo pani nikt nie zna. A ja się wślizgnę za panią. Wejdziemy tam we dwie i staniemy przed drzwiami. I będziemy tam stały tak we dwie, dopóki on do nas nie wyjdzie. Dopóki nas nie wysłucha i dopóki nam nie ulegnie, nie wypuści ich wszystkich na wolność. A jeżeli on zechce w jakikolwiek sposób, yy, nie wiem, uciec albo nas wyrzucić, to ja się przebiję sztyletem w jego oczach. Dobrze, tylko teraz musimy szybko. Proszę się szybko zbierać, tylko nie brać żadnego pudru ani nic.
Ja przed wrogiem Dantona nie poniżę się za żadną cenę.
Co?
W stronie idę i koniec.
Dziecko, a co znaczą poniżenia, gdy idzie o życie najdroższej osoby?
Kogo? Zresztą jest to absolutnie bezcelowe, pani Lucy.
No tak. Przecież to bez sensu.
Ale niech pani posłucha, może mam dla pani sposób. Napisze pani list do Robespierre'a, chce pani? List.
No to użyczę pani kartki pióra.
A napisze pani tak. Szanowny panie Robespierre, Mój mąż Camille właśnie zamierzał wrócić na stronę rządu, ale ponieważ jest już za późno, to prosi, żeby go pan nie wspominał jako wroga.
I niech nie błaga o litość.
Tylko niech pani nie błaga o litość.
No nie. No jak to? Przecież teraz mi pani dyktuje list z błaganiem o litość. Pani sobie zdaje sprawę z tego, co się dzieje? Ja właśnie piszę, żeby błagać o litość. Jak nie będę błagać o litość, to oni zginą wszyscy.
Chce pani pisać czy nie?
Chcę.
No to jeszcze raz. Szanowny panie Robespierre, mój mąż Camille właśnie zamierzał wrócić na stronę rządu, ale nie zdążył.
Ale nie zdążył.
Całuję, pozdrawiam, Lucie.
Nie, to są marne półśrodki.
Proszę pani, nic innego nie możemy zrobić, naprawdę.
Ja poddaję pani jedyny sposób, tak?
Nie, dlaczego my jesteśmy takie bezsilne?
Obywatelko!
O, nareszcie Legendre, wreszcie mężczyzna. Słuchaj pan, słuchaj pan. W tej chwili, jeżeli Danton padnie, to konwencja będzie zdana na łaskę komitetu, a komitet jest zdany na łaskę Robespierre'a, czyż nie tak? A on zaczął cały ten proces, prawda?
Taki właśnie.
No właśnie, dlatego. Słuchaj pan, no właśnie. Dlatego trzeba go za wszelką... powstrzymać za wszelką siłę. Boże, cenę. Tak?
Tak, tak, niech pani posłucha.
Nie, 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 posłuchaj, pan mnie na razie posłuchaj. My teraz musimy chyba chodzić tutaj, proszę pana. Yy, yy, słuchaj pan, słuchaj pan. Pan potrafisz zabijać. Oczywiście jako mężczyzna, ten rzeźnik, bez obrazy. Pan się zaczaisz na niego nad ranem, w nocy i go pan zabijesz. On przychodzi do domu nad ranem i te, wtedy ulice są puste. Nikt nie będzie widział, że to pan, a ojczyzna odetchnie z ulgą. Legendre, Francja będzie panu wdzięczna, pan będziesz bohaterem.
Oszaleliśmy cokolwiek! Dobra. Teraz ty mnie posłuchasz. Posłuchaj, więźniowie wymyślili arcyciekawy plan. Danton zamierza poruszyć opinię publiczną na swą korzyść z ławy oskarżonych. Rozumiesz? Jeżeli mu się to uda, Trybunał nie waży się ich tknąć.
Mhm.
Chodzi o to, żeby wesprzeć ze wszystkich sił.
Dantona. Dobrze. Dobrze, oni nie zawiodą się na mnie. Jeszcze dziś wieczorem Liga będzie istnieć i działać. W takim razie na początku trzeba znaleźć garść ludzi na przedmieściach, potem przekupić agitatorów i obsadzić galerię. W klubie i na konwencji, a nawet otoczyć cały trybunał.
Coś mi tu pachnie zbankrutowanym planem hebertystów.
Tak? A teraz nie jest czas na półśrodki. I jak zginiemy, to przynajmniej wszyscy razem. Kurde, nie dam rady tego tu zrobić. Te rzeczy wszystkie tu były. Jakoś musimy to, anemia, nie... I znowu poszłam cię tam.
Ale wiesz co, też zobaczymy, Marysia, tam.
Jak będzie światło, to do światła.
Jak będzie... Tak.
Światło.